Yo, siemano, z tej strony Minions. Jak pamiętacie, mówiłem na poprzednim odcinku w Steal a Brainrot, że włożę te Brainrot, czyli Goat Brainroty Los Crocodilitos, które pokazywałem, jak je zrobić albo jak je zdobyć. No to zaraz je tu dam. No to idę już po nie. Jak nie wiecie, jak zrobić rytuał tej no orki, jakby orka Leo coś tam, no to ja też, ja wiem, jak to zrobić, ale nie, no musicie w linii prostej się ustawić tak, o, w 4 musicie mieć, bo ja akurat nie mam na stanie, bo zrobiłem tam. Znaczy nie zrobiłem, ale ukradłem jakiemuś typowi. Trochę szkoda mi tego gold, bo on jest dobry, no ale dla widzów zrobię to. Nie zapomnijcie dać suba i lajka. To by mi pomogło. Bo się z kolegą założyłem, że kto będzie miał więcej subów, to wygrywa. To błagam was, dobijcie na przykład 50 subskrypcji. To by było dobrze. Albo 40, nawet to by było dobre. No to i już wsadziliśmy te Good Brainroty, Los Crocodilitos. I ile to będzie trwało? O nie, godzinę. Słabo. Los... O nie. Jest trochę szansa. XD, jedna szansa na tego. Na tą łopatę. 20 szans na tą. Ja myślę, że ten Tukando wypadnie. Fajnie by było, jakby wypadł ten Los Orcalitos. No i już nie ma odwrotu. To wam skipnę tą godzinę. No i za godzinę się widzimy.
Tak, mamy Los Krokodilitos.
Dobra, widzowie, powrócił.
Nie jednego, tylko dwa wersji lawa.
Sorry, bo oglądałem.
Mamy tutaj espresso.
Dobra. Dobra, widzowie, wróciłem i tutaj się pojawił lawa, ale jeszcze ten se spina i chciałem tylko to pokazać i dalej do czekania wracam. O nie, prawie był ten uderzenie. Dobra, no to ja wracam do czekania. Żegnam, ale nie na długo. Za niedługo się widzi. Dobra, już się nam to zrobiło, no to sprawdzamy, co nam wyjdzie. Mam nadzieję, że coś dobrego.
O mój Boże, jakie dobre. Nie no, w sumie nie zbyt dobre, no ale fajne. To było tylko 10% na to. Ja myślałem, że tego nie będzie. Ja myślałem, że już będzie tung tung szedł. Mam dwa takie. Trochę szkoda mi tych czterech Los Relitos, ale to nic. No w sumie to jest lepsze trochę. Albo tam to było lepsze. W ogóle teraz rebootu. No to w ogóle to jest koniec odcinka, bo no co my mamy tu dalej robić? Co my mamy tu robić dalej? No tutaj już zrobiliśmy. Już nagrywka. Jezu, godzina 2 w nocy. No to już się żegnam. I nie zapomnijcie zostawić suba, lajka, bo potrzebne nam lajki. I suby, najbardziej suby. Błagam, żeby były 400, nie? Pamiętajcie, 4... Nie, Jezu, pomyliło mi się, nie 400, tylko 40. Okej? Bo żebyście nie wbili niechcący 400. Wystarczy mi nie 900, tylko bo już mi się myli, bo jest już późno. No to wystarczy tylko 40 albo 50, żebym mógł live robić. Zbierzemy jeszcze pieniądze. Jak chcecie, mogę rozdać to. Może ktoś to napisać jak się nazywa, w komentarzach. Ten. Jak przypnę serduszko, to ten ktoś dostanie, ale piszcie swoje niki i ja do was i piszcie do mnie na privie, jak przyjmę, to mój nick to Soka. Wam napiszę w komentarzach. No i no żegnam. Nara.